Z tej strony Jurek, dzisiaj gramy z Stumble Guys z moim kolegą.
Dzień dobry.
Dzisiaj gramy Special VS Special. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co? Przechodzimy do pierwszej rundy. Widzowie, jesteśmy w pierwszej rundzie. On założył smoka, ja założyłem tutaj futbolistę, bo według mnie najlepszym specjalem jest futbolista. Nie licząc oczywiście smoka, ale smoka postanowiliśmy, żebyśmy nie zakładali, bo smoka po prostu za słabo widać, prawda? Patrz, co sobie wziąłem.
No tak.
Idealnie, idealnie pasuje do tego skina.
<laughs>
XD.
No i ten pasuje, no. Ale nie będę go używał, bo on słaby jest.
Co jest jakiego ja jump boosta dostałem.
Ode mnie.
Dobra, no. Nie, no tak, no, od głowy twojej. O kurde, ale się uratowałem. Wywal mnie do góry. Dobra, widzowie. O Jezus! Prawie bym umarł.
Według mnie ja chciałem mieć dwa skiny specjalne. Tego, co ty masz i tego, co ja mam.
Masz wszystkie. Masz wszystkie.
No tak, ale bez modów, nie?
<laughs> Bez kitu. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga.
Jak jeszcze nie miałem modów.
A.
Jak jeszcze nie miałem modów, to wtedy chciałem.
Dobra, unik. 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 I teraz. Ha, ha, ha!
Aha.
Let's go! Gramy do czterech.
Patrz ja.
Widzowie, jesteśmy w następnej rundzie. Zapomniałam powiedzieć, że gramy do czterech. 1-0.
Nie, chyba już mówiłeś.
Aha, no chyba powiedziałem już w poprzedniej grze. Jakiego ja jump boosta znowu dostałem? Co jest, widzowie? Co tu jest grane? Za chwilę znowu dostanę. <laughs> Dobra, uwaga, przeniknę, przeniknę, przeniknę. Boom. Boom. Nie, nie. Przeniknę, przeniknę. Poczekajcie, poczekajcie, widzowie.
Trzeba się <laughs> Nie chciałem się blokować.
Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Przeniknę, przeniknę. Super punch? No, super. Przeniknę. <laughs> Ile ja ciągle przenikam. Dzięki. Dzięki.
O!
Kurde, muszę sobie dalej myszkę dać, bo ja tak na końcówce, dzięki! Co jest?
Dzięki.
Chciałem ci zrobić, że będziemy tak mega blisko ciebie. Muszę to spróbować. Muszę to
Nie, bo inaczej się robi super banana. Z daleka się robi. Mi kiedyś tak zrobił chłop.
Serio, mi kolega też taki Wiktor z mojej klasy chyba zrobił, ale nie wiem. Coś kojarzę, ale. Dobra. Pa, pa, pa. Bum! Widzowie, coś mi nie idzie. Coś mi nie idzie z tymi superkami. Pa, on teraz użyje emotki i ja teraz mogę go zablokować. Czy bez?
Może bez?
A może z. Haha! <laughs> Si, lecimy do następnej. Siema, widzę, jesteśmy w następnej rundzie. Co jest? XD. 2-0. Gramy na bloki oczywiście.
Ładny blok, musisz powiedzieć, że ładny ciebie bloknąłem, nie? Czyż nieprawda? No, widzicie, on się chyba obraziłeś się, czy co? Że się nie odzywasz? Widzowie, tak to jest z moim kolegą. Ha, halo! <laughs> Ja pier... Dobra, widzowie, tu sobie przejdziemy, tu sobie przejdziemy. Co ty tak spamisz z tą spacją? To wszystko słychać, kurde. <laughs> Ja pier, co to... Ej, no wyjść tak nie wal, bo to, bo no muszy. A widzowie to jeszcze będą słyszeć i nie będą tego oglądać. Możesz się odezwać?
Nie.
<laughs> XD.
Daj się kurde skupić.
Możesz tak nie walić w tą klawę. Bo za chwilę będzie karma.
Próbuję.
Ole blok! Nie no, przeszł.
Oho.
Ja już myślałem, że ja cię zablokuję.
Ja też.
Dostał? Ale blok! O! Ale cię zablokowałem. 3-0.
Nie lubię cię.
Lecimy do następnej. Widzowie, jesteśmy w następnej rundzie. Jest 3-0 dla mnie. Gramy jeden punkt i wygrałem. Jeden punkt. Dobra, dawaj bez emotek teraz, okej? Bez emotek. No i co? Zobaczymy, zobaczymy. Ej, w ogóle wiesz co? Dam w opisie nazwę twojego kanału. Nazwę twojego kanału dam w opisie, bo on też ma...
Nie dawaj nazwy, tylko linka.
No dobra, ale ty w ogóle masz? Ej, może...
Bo nie wyszukają.
Ej, dawaj dzisiaj nagrywamy na twój kanał odcinek.
Ja nie mam żadnego tego. Nie mam żadnego tego do nagrywania.
No to nagramy... A. No to pobierzesz, czy nie?
No to pomożesz mi.
Spoko. Pobierzesz tego, co ja mam. Bo tam jest mega łatwe.
No dobra.
Masz 10 minut do nagrywania, ale tam jest, nie trzeba nic zrobić takiego trudnego. Wystarczy wcisnąć nagrywać.
Jak w OBS-ie na przykład.
Nie, no, w OBS jest mega trudno. Znaczy, może nie mega, tylko trzeba się do niego ten nauczyć, bo w OBS-ie to nie masz na przykład, tam musisz powycinać wszystko.
No ja kiedyś z tego używałem.
Ale u mnie nie musisz nic wycinać XD.
Aha.
No.
<laughs> Mole blok.
Nie, ja nie zrobię klacza. Kurde, za wcześnie podskoczyłem, nie wierzę, nie. Ja, lecimy do następnej. Dobra, widzowie, jesteśmy w następnej rundzie. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Jest 3 do 1. Ej, ruszaj się. No. 3 do 1. Jeden punkt ja wygrałem. U ciebie tylko 3. <laughs> Tylko 3.
O kurczę! Ups! <laughs> Ups! O kur... Widzowie, my już kończymy odcinek. Mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało. No to nara!
Nara.